Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dark Souls 2 Magiem. Jest to odcinek kolejny nagrany dzień po tych ostatnich trzech odcinkach, jakie nagrywałem ostatnio. I słuchajcie, jesteśmy oczywiście znowu w warowni Aldi, w tym samym miejscu co ostatnio niestety zginąłem. Może spróbujemy sobie znowu tutaj zawalczyć z tym tutaj przeciwnikiem. Nie powinien być taki super wielki problem. Zobaczę w ogóle, jak tutaj na niego się magia sprawdza. No magia się sprawdza całkiem nieźle, więc myślę, że mogę sobie z niej śmiało korzystać. I teraz zaraz przejdziemy sobie do przodu. Postanowiłem, że nie będę wam już od samego początku tutaj tego wszystkiego pokazywał, bo to po prostu nie będzie miało najmniejszego sensu. Tego tutaj cyklopa możecie sobie zostawić w spokoju, on was nawet nie zaatakuje. Okej, weźmy sobie tylko grzybek Elżbiety. Czy ten obraz też można strącić? Też można. I też za nim jest przeciwnik, okej. No to się nim od razu zajmiemy. Właściwie to ta warownia Aldi jest dość trudną lokacją, ale bardzo, bardzo szybko i sprawnie można przez to przejść. Wystarczy zdobyć jeden odpowiedni klucz i możecie lecieć dalej. Choć nie, właściwie ten klucz to nawet nie jest chyba obowiązkowy z tego co wiem. On jest tylko tutaj, żeby sobie potwierać na bokach to wszystko. Te wszystkie... Wow! A to co to jest? Zobaczcie. To jest już przeciwnik dodany przez nową grę plus, którego nie znałem wcześniej. Może zaszalej nawet mieczem się pobawimy tutaj. I coś tutaj wypadło też z niej. Zobaczmy. Spódnica klasztorna. Jak to wygląda? O, czyżby to był ekwipunek? Tak, to jest to. To jest spódnica klasztorna, czyli ekwipunek tych wojowników z Dark Souls 1 chyba, którzy pilnowali obrazu. Zobaczcie, to jest dokładnie to, ten set. A jeszcze tylko bym... Nie, spodnie są ok. To jest ten set właśnie. Strażników obrazu po prostu chyba. Albo wygląda bardzo podobnie, albo to samo w Anor Londo przecież. Ale dobra, słuchajcie, ja to na razie będę tutaj zmieniał oczywiście. Wiem, jest ten ekwipunek przez was znienawidzony, wiele osób go już ma dość, ale ja w nim będę chodzić, ponieważ mimo, że ma słabe tam przeliczniki, słabą ma obronę, to ja z tym chodziłem? Tak. No to i tak on ma fajne tam bonusy, jednak troszeczkę mam szybsze rzucanie czarów i takie tam różne rzeczy. Więc po prostu będę z tego korzystał na razie. Być może kiedyś sobie coś zmienimy, choć no, kto wie. O, tutaj oczywiście sobie nie wejdziemy, będę musiał teraz zdobyć klucz. Ja pamiętam, że ta lokacja naprawdę wyglądała nieziemsko wręcz na tych pokazach, a szkoda, że tak w rzeczywistości nie jest, no ale trudno, cóż zrobić. Czy można zawsze sobie się pokusić i zainstalować tego moda i coraz częściej o tym myślę, żeby zainstalować tego moda, który poprawia w znaczącym stopniu grafikę i wam go po prostu zaprezentować w ramach tam, nie wiem, czym serii Dark Souls 2 mody czy co, ale można by coś takiego zrobić na pewno.
Dobra, to sobie obejdziemy naokoło i tutaj można już sprowokować go do właśnie rozwalenia tego. <laughs> Gdzie na tych pokazach to musiał 3 razy uderzyć, trzeba było go sprowokować do ataku i wtedy po prostu to rozwalał i wypadał. No ale dobra, słuchajcie, bo już mi się udziela to, co było wczoraj, czyli to takie narzekanie na Dark Souls 2, a właściwie Dark Souls 2 nie jest, broń Boże, grą złą, słabą czy coś takiego. Nie, bo gdyby było, to bym w to nie grał tyle. Tylko chodzi mi o to po prostu, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że... Lol? Jak ten bazyliszek tam skoczył? Że Dark Souls 2 mogło być grą znacznie lepszą. I to jest to, co mnie najbardziej boli. Przynajmniej pod względem wizualnym, bo gameplayowo to by się tam za dużo raczej nie zmieniło, właściwie to chyba nic nawet. Ale wizualnie byłoby to znacznie lepiej, lepsze, bardziej klimatyczne i to tyle. Dobra, już nie będę o tym mówić, bo to się będę powtarzał po prostu. A teraz wypadałoby znaleźć ten klucz, o którym mówiłem. On chyba będzie tutaj. No dokładnie, to będzie... Nie wiem, co będzie, nie kojarzę tego. Widzę tylko, że to są olbrzymy jakieś. Dobra, przebijemy go sobie. No. Trochę ma tej wytrzymałości skubaniec. Zobaczcie. Nieźle, niezłą ma odporność naprawdę. O, tu jak zeskoczymy sobie na dół, to będziemy w tym kwasie. Nie, wiecie co, ale to nawet nie będę schodzić, bo to nie ma sensu na razie. Możemy przejść sobie spokojnie, spokojnie dalej. Bez tam zagłębiania się w tamte obszary. Tu możemy sobie jeszcze zajrzeć do tej części tej warowni. Pozbierać sobie kilka dusz. Oczywiście trzeba uważać na tych tutaj. Wow. Dobra, naprawdę dużo obrażenia. Mam nadzieję, że mi za chwilę ktoś na plecy nie wskoczy tylko. I właśnie wskoczył, zobaczcie. Mhm. Może coś takiego? O, to się nie sprawdza jakoś super dobrze na nich. Oni atakują też bardzo szybko. Jezu, jak on się zblokował, to zobaczcie, to ja mu praktycznie nic nie zrobiłem. Okej. Mój miecz na nich niezbyt dobrze działa, bo widać, że oni mają dużą ochronę od obrażeń też ogólnie magicznych, bo moja magia też się słabo naprawdę na nich sprawdza. Więc to jest lokacja, w której zdecydowanie, przynajmniej w tej części, bo później to się role naprawdę znacznie odwrócą, bardzo się odwrócą. W tej części, przynajmniej tej lokacji, znacznie lepiej ma wojownik. Ale później będzie miał przesrane i <laughs> to będzie niezła rekompensata. Bo zobaczycie naprawdę, jeśli nie znacie jeszcze tego miejsca. Dobra, ja może sobie tutaj troszeczkę działam, bo no naprawdę nie chcę na razie tutaj niszczyć sobie ekwipunku. Ja mam bursztynowego zioła, mi na pewno wystarczy jeszcze. Urna korozji, bo nam zostało bardzo mało lokacji tak naprawdę do zakończenia, przynajmniej fabuły, podstawki tutaj, kampanii.
Głównie nam została ta brama i tamta jeszcze jedna w Puszczy Cieni do sprawdzenia. Czy to jest jakaś niewidzialna ściana? Na pewno nie. Przy tą kłamca. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale wiem, że mi czary po prostu zgasły. Tył. Coś nam tutaj wyskoczyć powinno. Tego nie zniszczymy. Spróbuj okrążenie. No dobra. A to co to jest? Pułapka przy okazji, uważaj na robak. Okej. Dobra, słuchajcie, wychodzimy stąd, idziemy sobie dalej, bo nie ma sensu tutaj tak dużo czasu marnować. Tak naprawdę z warowni lada moment wyjdziemy. Będziemy mieli teraz do pokonania bossa. Fajnego bossa, naprawdę to jest jedna z, nie powiem, że najtrudniejszych walk, bo nie jest ona super jakaś trudna, pewnie teraz będę tego żałował, ale jedna z takich ciekawszych na pewno. Wow, tu się można naprawdę przestraszyć. Tego momentu, kiedy on wyskakuje. To jest dziwne, że on sobie tak na luzie niszczy te ściany kolejne, a na przykład jak się gdzieś zablokuje, to nawet nic nam nie zrobi i zatrzyma się, zobaczcie. To tak dziwnie wygląda trochę. Powinien to spatchować, żeby zrobić tutaj kilka jeszcze ścian, które on jest w stanie rozwalić, na przykład jakieś, nie wiem, niewidzialne przejścia. Choć wiem, że można go chyba, wiecie, chyba można go zaprowadzić tutaj nawet. Nie, przepraszam, troszeczkę dalej. Wiem, że gdzieś można te cyklopy sobie śmiesznie tak podprowadzić i gdzieś on chyba, jak coś tam nie poprawcie, może coś tam uderzyć i to po prostu rozwalić. Chyba to jest właśnie to miejsce. Zaraz zobaczymy zresztą sobie. Bo normalnie to jest zamknięte. Ja nie przypominam sobie, żeby tam było jakiś normalny dostęp. Zobaczymy. No, dokładnie, to jest to miejsce. Okej, to jest to, o czym mówiłem. Jestem w stanie to rozwalić. Zobaczcie, czy to nie jest minik, bo nie pamiętam. I sprawdźmy sobie, co dzięki niemu tutaj oczywiście zdobyliśmy. Pomieszczenie skromne, jakoś się nie wysilili, ale jest skrzynia, to się liczy. I mamy zdeformowaną łuskę, która jest bronią. Proszę bardzo. O, to chyba po raz pierwszy to w ogóle zdobyłem. Chyba, choć nie kojarzę, to zapewne nie będzie jakaś tutaj... A może to będzie jakaś... Nie, to jest takie coś. Ja tego nie zdobywałem ostatnio, chyba tylko dostałem od kogoś z was. W ten sposób to się prezentuje. Mogę tego nawet normalnie używać. Jak widzicie, mimo że jest wielkie, to dość szybko się wyprowadza ataki. Zobaczmy, jak wygląda mocny atak. Czy ma jakiś specjalny cios? Nie, to jest po prostu takie zmiażdżenie wroga. Jakie to ma przeliczniki, jakie to ma statystyki? Rzućmy okiem. 35 siły. Zdeformowana łuska, jedna ze zdeformowanych broni, które powstały w Aldi. Dziwnie to trochę tłumaczono. Można używać jej jako broni, uderzając w niczym wielkim młotem. Prawdopodobnie stanowi fragment ogromnej muszli. Dziwny człowiek znany jako Lord Aldia próbował odkryć tajemnicę życia, za klucz do czego uważał nieumarłych. Okej, i dalej, jeśli chodzi o broń, to zobaczmy jeszcze raz, tylko to szybciutko, gdzie to się znajdowało, bla bla bla, gdzie to jest, no.
Kurde, teraz tego pewnie nie znajdę. Gdzie to jest? Tutaj. 286, 10, 60. Skalowanie na D. Chyba są lepsze bronie na pewno. Ale tragedii też nie ma, jeśli o to chodzi. No i słuchajcie, za tym fogiem się znajduje boss, o którym mówiłem przed chwilą. Wejdziemy sobie na niego, ale najpierw chcę sobie popatrzeć. To jest zawsze coś, co robię przed wejściem. Patrzę na widok, bo widok tu jest naprawdę fenomenalny. To jest jeden... To są ogólnie ta lokacja, która teraz się zaczyna i kolejna, to są naprawdę najładniejsze lokacje dla mnie w Dark Souls 2. Jeśli chodzi o koncept, tło, widoki, w sensie krajobraz, o tego słowa mi brakowało, unoszące się jakieś skały monumentalne, naprawdę fantastycznie to jest wykonane. I jest naprawdę unikatowa lokacja, taka, która by nawet do Dark Souls 2, do Dark Souls 1, przepraszam, bardzo ładnie pasowała. Ale słuchajcie, nie o tym mowa, wchodzimy sobie na bossa, na smoka strażnika, na którym naprawdę trzeba uważać, bo można bardzo łatwo się zdziwić, nie wolno go w żaden sposób zlekceważyć, potrafi nas bardzo szybko sprowadzić na ziemię. Jest dość potężny. Najgorszy jest on dla wojownika, dla maga to może nie być wielki problem, bo wystarczy, zobaczcie, że... Oj! Że w niego sobie trochę postrzelam i będzie po nim właściwie, już ptaszek nie żyje, ale dla wojownika, uwierzcie mi, to nie jest coś takiego prostego, jak tutaj mogło się wydawać. Otrzymałem duszę strażnika smoka jedną i tak naprawdę to jest wszystko, bo spadł bardzo szybko, banalny wręcz jest dla maga, dla ogólnie klas magicznych, czy to tam dystansowych, bo też łucznika można pewnie wyrobić sobie fajnego, ale ten widok jest po prostu fantastyczny, to jest cudo, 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 cudo. Pięknie to wygląda. Dobra, przejdźmy w takim razie dalej. Tu już widok nie jest taki ekscytujący. Można powiedzieć nawet, że te góry wyglądają... Nie chcę powiedzieć, że ohydnie, ale w porównaniu do tego, co tutaj mamy wszędzie, to dość słabo <laughs> wygląda. Nie oszukujmy się. I szkoda, że tam jest taka pustka. Pustka, takie tam, zobaczcie, pole, nic więcej nie ma. Od razu szybko skała się pojawia, żebyśmy za dużo tam nie popatrzyli sobie. Czy tutaj też jest? No i tu już nic nie widzimy przez chmury. Tu jakieś tam też szczeliny. I wjeżdżamy do zabudowy, do kolejnej lokacji. Już nie jesteśmy chyba w warowni Aldi. Znaczy za chwilę się zmieni nazwa tej lokacji kompletnie. Otóż będziemy... Zaraz zobaczycie zresztą gdzie. Wyjdziemy sobie tylko stąd i przejdziemy się tym korytarzem.
Jesteśmy w Smoczym Gnieździe. Już moment, jak tam wam mówiłem przed bossem, to właśnie już zaliczyłem do Smoczego Gniazda, tylko do niższej części, a następna lokacja to jest Smocza Kapliczka, czyli to, co tutaj widzicie. To te dwie lokacje naprawdę wyglądają fenomenalnie, jeśli chodzi o Dark Souls 2. I mamy tutaj też Szmaragdową Herold, czy też Shanalotte, jak kto woli. Porozmawiamy sobie z nimi oczywiście, odeprzyjmy atak Aresa, który nas tutaj zaatakował.
Bearer of the curse. Long have I awaited one such as one who can set me free.
To jest gracz, więc może być ciężko.
Bear the ain't take do not.
Dobra, dziękuję. Ona nam tutaj daje piórko oczywiście. I wiecie co? Już z nami nie chce porozmawiać, więc ja, mimo że tutaj mi ten koleś zaatakował, to szybko pójdę sobie rozpalić ognisko. Żeby w razie czego się tutaj zrespić, to mi pozwoli zaoszczędzić sporo czasu. Siąść to nie mogę niestety, bo on mnie tutaj zaatakował, jak widzicie. Znaczy nie widzicie, bo go nie widać jeszcze. Ale nie, na moście może lepiej nie będę walczyć, to nie jest dobry pomysł. Gdzieś też jest chyba... O właśnie, tam jest drabina do skopania sobie, będzie mieli fajny skrót. Wiecie co, na chwilę zaczynam nagranie, dosłownie na sekundkę. Mam nadzieję, że w tym czasie on mnie nie zabije. No i słuchajcie, idziemy dalej. Tam widziałem już go przez sekundę, widziałem go, dobra, to już wiem, gdzie się mogę go spodziewać. Tam się znajduje, jak widzicie, gości. Okej. Przywitajmy się może z nim. Co on tutaj takiego kombinuje, zobaczcie. Stara się mnie sprowadzić na most. Prawie bym go trafił właściwie. Mam nawet szansę. Kto wie, czy on mnie nie chce na przykład zaatakować gdzieś z powietrza później i po prostu zrzucić, jak będę na moście, przy użyciu jakiegoś ogromnego łuku na przykład. Trafię go? Czy to jest możliwe w ogóle? Nie, niemożliwe. O, dobra, no to w takim razie pójdziemy sobie. Cały czas trzeba się... Tylko teraz będzie wystrzegać go. A, tu się znajduje, dobra, zobaczcie. Przywitajmy się oczywiście z nim na moście. Myślę, że nie będzie to miało sensu za bardzo, żeby walczyć. Zachęćmy go do tego, żeby podszedł tutaj, do nas. Ja się trochę tylko uleczę, żeby mieć 100% zdrowia. I pokażmy mu, że chcemy w tym miejscu na przykład sobie zawalczyć. A może nawet i tutaj. Dobra. Przejdźmy w takim razie do walki. Wow! No to gość się tutaj nie może popisać za bardzo dobrymi unikami z tego, co widzę. Żeby go oczywiście nie zlekceważyć, bo jak mi na plecach wyląduje, to nie będzie ciekawie. Z takim kosmicznym damage'em, jaki on może tutaj wyrządzać, no to pewnie będzie pewna śmierć od razu. Spróbuję go dobić może mieczem w klasyczny sposób. Zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. Widzę, że... Wow! Mam dość fajną przewagę. Zaraz on padnie.
No i zginął jeszcze od ataku specjalnego. Ares pokonany, ale przyznam tak. Trzeba mu oddać jedno. Był naprawdę bardzo uczciwy, to mi się podobało i to jest właśnie to, z czego głównie community w Dark Soulsach i ogólnie Soulsach, bo Demon's Souls też, słynie z tej uczciwości, z tego, że możecie komuś pokazać gestem, że chodź, chodź, idziemy gdzieś walczyć w innym miejscu i on pójdzie za wami, pójdziecie walczyć sobie w miejsce, gdzie chcecie. Przed walką się oczywiście ukłonicie, przywitacie, pomachacie ręką i tak dalej, i tak dalej. Nie ma po prostu opcji, znaczy dobra, czasami jest mały jakiś tam procent ludzi, którzy nie pasują się, nie wpasowują się w community soulsowe, że po prostu się na was zrzucą za wszelką cenę, żeby was zabić, będą wam lurować, czyli ściągać potwory na głowę, byle tylko was zabić. Oczywiście można też się tak bawić, bo to też jest pewien aspekt, do tego też służą różnego rodzaju czary, jak na przykład kameleon, który powoduje, że zmieniacie się w coś, co się wpasowuje w otoczenie. Na przykład tutaj pewnie byście się zmienili w olbrzymie smocze jajko, które by za bardzo, wow, uwagi może nie zwracało. No i właśnie umarłem. <laughs> Dobra, przejdziemy sobie tutaj dalej. Ogólnie to jest taka lokacja, którą ja polecam gorąco przebiec, w takim sensie, że biegać tak, żeby pozbierać sobie skarby, ale żeby nie walczyć z tymi smokami, bo naprawdę stracicie masę rzeczy do leczenia, tracicie masę czasu. No i masę na pewno też pierścieni, jeśli z nich korzystacie, no i oczywiście też, co najważniejsze, estusów, albo klejnotów życia, zależy czego tam używacie. Fajnie, by ktoś mnie jeszcze zaatakował, bo naprawdę w tym miejscu walki PvP są fajne, podobają mi się. Ogólnie to powiem szczerze, już to mówiłem, że zbliżamy się do końca gry, ale przypomnę raz jeszcze, że zbliżając się do końca gry, mam na myśli i to oznacza równocześnie to, że zbliżamy się do nowego bossa. A, ogólnie to są jajka. I nie polecam wam rozbijać za dużo tych jaj. Właśnie nie róbcie czegoś takiego jak ja, bo po prostu im więcej ich rozbijecie, tym większą, znaczy nie wiem, czy to jest, tym większą macie szansę, czy w ogóle jeśli rozbijecie określoną liczbę jaj, to po prostu zostaniecie w pewnym miejscu zabici przez smoka, tak że nie będziecie mieli opcji na przeżycie. Nie wiem, czy ja już teraz, że rozbiłem 4, to czy to już nie spowoduje przypadkiem mojej pewnej śmierci. No, zaraz zobaczymy i się przekonamy, ale naprawdę nie rozbijajcie tego za dużo. To fajnie wygląda, jak się rozwala, fajny tam śmieszny dźwięk, ale na tym moście, który prowadzi was do tej kaplicy, smoczej kapliczki, no to tam po prostu zginiecie, bo smok podleci i was zrzuci. To było też pokazane na pokazie gry. Tu, żeby trafić, to trzeba mieć fuksa w ogóle. To jest straszne miejsce. I z tego trzeba od razu się cofnąć, od razu przy użyciu piórka, bo chyba nie ma innej opcji, żeby stąd powrócić, więc niezbyt fajna sprawa. To jest wredna pułapka w wykonaniu jeszcze ulepszonej wersji tych przeciwników moich znienawidzonych, którzy w tym miejscu Mają na sobie chyba kwas, jeśli was po prostu trafią, to wam strasznie rozwalą ekwipunek. Nie wiem, czy tu można z tego mostu spaść. Nie, nie można. Więc spokojnie można sobie tak biec przy tym nawet. Oj, oj, oj. To mi się nie podoba. Zaraz, jak to się szło? Bo ta lokacja jest... To są takie wzgórza oczywiście unoszące się w powietrzu, połączone. Ma pełno lin, można sobie oczywiście po nich zjechać, ale tu pamiętam, że można było sobie właśnie tę drabinę na samym początku skopać i to był wyśmienity skrót. Nie wiem, czy to już pominąłem, czy dopiero w tym kierunku się na razie udaje. No to zaraz, zaraz zobaczymy, bo powiem szczerze, że nie pamiętam tego. O, na tego trzeba uważać, pana. Szybko trafiłem, bo nie dość, że zniszczy nam ekwipunek, to jeszcze mnie zrzuci, a wysoko tutaj dość jest, to trzeba przyznać. W ogóle ciekawe, ile jaka to może być wysokość. O, na pewno spora. Nie wiem, czy można w ogóle te smoki tutaj w jakiś sposób sprowokować do zaatakowania. Tutaj nie wiem tego, wiecie? Nie wiem, ale w sumie to można nawet i dobrze, że tu nie jest jak z płaszczkami w Demon's Souls. Chyba nie można ich sprowokować do ataku, one chyba tutaj tylko jako tło są wykorzystane i to jest jedyny cel ich umieszczenia tutaj, żeby to po prostu nadać klimatu tej lokacji. Kolejne jaja, które można by rozwalić, ale lepiej tego nie robić oczywiście. Kolejne jaja, no tego jest full tutaj, full jest okazji, żeby je zniszczyć i sobie zaszkodzić. I tutaj macie też pełno crystal lizardów. Ja ogólnie polecam wam je tutaj powybijać, ale na pewno na pierwszym podejściu nie uda wam się wszystkich zamordować, więc od razu się liczcie z tym, że tutaj będziecie musieli parę razy sobie powrócić, no bo one po prostu wam spierniczą szybciutko. Tam jest jeszcze jeden, zanim... Ja sobie na razie myślę, że zostawię, że wezmę z tego jednego i pobiegniemy chyba tam, albo tam. Nie, chyba tutaj będzie trzeba pobiec, on się od razu podniesie. Chyba. No, już się podniósł. Dobra, udało się przeżyć. I pytanie, czy ja teraz idę w dobrym kierunku, czy się cofam. No, tego nie wiem. Oj. Dwa rozwalone, to już ile? 6, tak? Można na niego zeskoczyć z samej góry, ale to jest w sumie chyba pewna śmierć nawet. Cholera, pytanie, czy ja się teraz właśnie cofam, czy nie, bo już nie pamiętam aż tak szczegółowo tej lokacji. Ale nie, chyba idę dobrze, zobaczcie. Teraz mogę sobie tutaj najpewniej zjechać w taki sposób.
Tak, super. To jest właśnie ten skrót, o którym mówiłem wcześniej. I teraz będziemy mogli sobie skopać drabinę, dokładnie, voila. Mamy drabinę. Możemy sobie zjechać, zregenerować oczywiście jajka, bo teraz pewnie bym zginął w takim miejscu. Więc usiądźmy sobie przy ognisku. No, zeskocz z tego. Ona była taka niebieska, dziwna, nie wiem. Nie wiem, z czego wynikało, to jakiś błąd chyba był. No i chodźmy po drabinie sobie do góry teraz. Będzie można też wykorzystać to jako formę fajnego, bardzo fajnego skrótu, bo możemy sobie teraz zjechać tutaj. Po drodze też można sobie zeskoczyć na dół, jak ktoś ma wyczucie czasu niezłe. Dobra. No i już możemy się kierować tam. I już tak naprawdę mamy lokację za sobą. W dużym skrócie naprawdę, bo tutaj można było bardzo dużo rzeczy jeszcze porobić. I w tym miejscu pojawiłby wam się smok, jeśli byście rozbili za dużo tych jaj. Po prostu byście nie mieli opcji na ucieczkę i byście zginęli. Tak, jeśli nic im nie zrobiliście, nie naraziliście im się specjalnie, nie porozwalaliście tych jajek, to naprawdę możecie się czuć spokojnie, pewni i nic wam tutaj nie zrobią, przynajmniej nie powinny. No i co? No i usiądźmy sobie teraz przy tym ognisku, rozpalmy je. O wow! I w tym miejscu spotykamy po raz trzeci, mniejszą tym razem wersję tego NPC nowego. Porozmawiajmy z nim zatem.
Young Hollow, how you grew up in a forward with this dreadfully twisted world. Peace grants men the illusion of love. Shackled by falsehoods, they yearn for love, unaware of its grand illusion. Until the curse touches their flesh. We are bound by this yoke, as true as the art that turned in men. All men trust fully the illusion of life. But is this so wrong? A construction facade, and yet a world full of wounds and scandals. Young Hollow, are you intent on shattering the yoke, spoiling this wonderful fortune?
W tym momencie mamy, z tego co widziałem po komentarzach, najważniejszy wybór i tutaj trzeba wybrać tak, jeśli będziemy chcieli zawalczyć sobie z nowym bossem, więc oczywiście, że tak.
I am all you. I sought to shed the yoke of fate, but failed. Now, I have only one answer. Seek the throne.
Seek light, dark, and what lies beyond.
I naprawdę dał nam bardzo znaczącą podpowiedź właściwie, którą oczywiście rozwiniemy sobie dopiero później, która się dopiero wyjaśni, o co tak naprawdę chodzi, bo na razie to brzmi bardzo tajemniczo, ale się dopiero wyjaśni i okaże później. Słuchajcie, myślę, że to będzie idealny moment, żeby naprawdę zakończyć ten odcinek. Będzie troszeczkę krótszy niż zwykle, ale po prostu to jest piękne, jak ta lokacja, jak ta gra chodzi, mimo 60 FPS-ów, a tyle się rzeczy dzieje i ładnie to wygląda wszystko, trzeba przyznać. O, patrzcie, no to na koniec odcinka będzie jeszcze walka, a już chciałem właśnie sobie zakończyć wszystko. Także tam jest gość. Ja go sobie tutaj teraz przywitam. Mam nadzieję, że zachowa się tutaj ładnie. Tak, zachowuje się jak widać. Niech będzie może ukłon jeszcze. Przed samym pojedynkiem. <laughs> Dobra, uznajmy, że to był ukłon i przejdźmy w takim razie do walki. Ciekawe, czy mi się uda. O, raczej powinno. Choć może i nie. No, łatwe to na pewno nie będzie. Wir dusz sobie chętnie za chwilę wykorzystam, powiem wam. Oj. Dobrze, że nie trafił. Dobrze, dobrze, że spudłował. Aha. I padłem! Zobaczcie! I mnie zabił jeszcze. Kurde, ale ten wir dusz jest naprawdę fajny, fajny, bo to bardzo ciężko jest tego cholera uniknąć. To trzeba po prostu uciec z tego zasięgu. No i słuchajcie, takim widoczkiem sobie kończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Zakończę troszeczkę nietypowe. Jeśli wam się film spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. To naprawdę pomaga. No i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie i dziękuję raz jeszcze za to, że obejrzeliście cały materiał. Trzymajcie się, cześć!